Witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Patryk Klaja z firmy Mactronic. Patryk, przygotowaliśmy dzisiaj dla naszych widzów latarki czołowe. Co mi o nich opowiesz?
Przygotowaliśmy dzisiaj kilka czołówek w zależności od potrzeb użytkownika. Mamy tutaj trzy czołówki wyspecjalizowane do biegania i kilka produktów, które wymagają dłuższego mówienia.
Wiesz co, ja biegam po lesie i zawsze mam problem z latarkami, bo krótko wytrzymują baterię. Opowiedz mi o tej latarce. Ile wytrzymuje bateria w tej latarce?
Przede wszystkim to jest czołówka bateryjna na 3 paluszki AAA. Wytrzymuje około 40 godzin świecenia na jednych bateriach.
Czyli bardzo długo. A tutaj w zestawie coś takiego było. Co to jest?
To są dyfuzory. One służą do, na przykład dyfuzor bezbarwny służy do rozproszenia światła, pozostałe do zmiany po prostu barwy oświetlenia.
A tutaj widzę taka druga też latareczka mała. Ona też do biegania widzę, że jest rewelacyjna. Opowiedz mi krótko o niej.
Tak, przede wszystkim tak jak czujesz, ona jest bardzo lekka. Mamy światło przednie białe i światło przednie czerwone. Dodatkowo mamy światło czerwone tylnie.
Jest kolorowa, czyli chroni nas, można powiedzieć, jeszcze gdzieś na drogach. Ze względu na to, że jest, właśnie, jesteśmy bardziej widoczni.
Jesteśmy bardziej widoczni, tak.
A tutaj przygotowaliśmy jeszcze inne latarki. Wytłumacz mi o tej latarce.
To jest latarka czołowa Viso.
Co to jest?
W tej wersji jest latarką ładowalną. Dodatkowo możemy sobie dokupić zasobnik na baterię i wymieniając tylko zasobnik z ładowalnego mamy czołówkę bateryjną. Plusem tego jest, że świeci 13,5 godziny przy maksymalnej mocy.
Wiem, że to jest wasz jeden z lepszych produktów, ale to omówimy w innym odcinku. Skupimy się na tej latarce. A tutaj mamy następną. Możesz mi opowiedzieć o tej?
Oczywiście to jest najsilniejsza czołówka z serii Mactronica, 1020 lumenów. Plusem jest to, że możemy z niej korzystać jako czołówki bateryjnej, wymienić sobie na akumulatorek i korzystać jako ładowaną.
Tutaj na przykład jest, tą latarkę oglądałem, jest światło ciemne, żółte, znaczy się i białe.
Tak, tak.
Co to jest za światło?
Szczerze mówiąc, to jest moja jedna z ulubionych czołówek. Jest nieco cięższa, solidniejsza. Mamy światło rozproszone, skupione i światło ciepłe. Każdy z nich jest pod innym przyciskiem, dzięki temu możemy korzystać z rękawicy i się nie pomylimy. Drugą z rzeczy, która jest dość ważna, to mamy trzy światła sygnalizacyjne w trzech kolorach z tyłu, czyli niebieski, zielony i czerwony, czyli mogą pracować trzy różne ekipy, jesteśmy w stanie ich łatwo zlokalizować.
A ta latarka?
To jest latarka dedykowana pod kaski. Dodatkowo w zestawie mamy uchwyt na przód i tył, gdzie montujemy sobie bezpośrednio czołówkę do kasku lub możemy zamontować uchwyty do kasku, dzięki czemu możemy zamontować całą czołówkę na pasku i ona nam się nie będzie zsuwać.
Czyli to jest jedna z nielicznych na rynku, które możemy zamocować do kasku.
Oczywiście.
A tutaj jeszcze taki przygotowaliśmy rarytas. Opowiedz mi o tej latarce. To jest całkowita nowość w waszej firmie. Co to jest za latarka?
Tak jest. Najświeższy produkt z linii Mactronica, jeżeli chodzi o czołówki, jest to czołówka kątowa. Możemy z niej korzystać, bo to jest wersja ładowana indukcyjnie, czyli tak naprawdę nawet w całkowitych ciemnościach podłączamy sobie i nie będzie problemu z ładowaniem. Druga rzecz, możemy ją sobie wyciągnąć i korzystać jako latarka ręczna kątowa.
Czyli ona została stworzona z myślą o kim?
Została stworzona tak naprawdę jako latarka uniwersalna, praktycznie od służb militarnych po biegaczy, bo ona nie jest dość ciężka, po osoby, które korzystają z tego produktu naprawdę okazjonalnie, a potrzebują od czasu do czasu też latarkę ręczną, kieszonkową.
Patryk, mi się wydaje, że wytłumaczyliśmy w skrócie temat latarek, bo na niektóre latarki trzeba poświęcić więcej czasu, ale nasi widzowie, mam nadzieję, że mniej więcej wiedzą, w którą latarkę można zainwestować do swoich potrzeb. Co, dzięki Ci za przybycie do naszego programu, a Was zapraszam do następnych odcinków PPN.
Dziękuję bardzo.